Witam wszystkich. Z tej strony Panda. Znajdujemy się w budynku, gdzie kiedyś znajdowała się komenda policji. Na dole są jeszcze cele. To widzieliście na moich, na moim poprzednim filmie. Teraz ten budynek jest już opuszczony. Miał być wyburzony, ale zostawiają. Drzwi, plaster miodu, dziura. Wchodzimy dalej. Co my tu mamy? Pierwsze pomieszczenia. Roleta została. Wchodzimy tutaj. Proszę bardzo. Kable. Tutaj roleta. Kable. Tutaj jeszcze chyba nikogo nie było. Najprawdopodobniej nikogo nie było. Ściany nie są poprute. Proszę bardzo. Kolejne pomieszczenie, kaloryferów brak. Piękna ściana. Kolejna roleta. W tym pomieszczeniu znajdowała się na pewno łazienka. Jak widzimy, niezniszczona aż tak. Idziemy dalej. Widzimy się na górze. Wchodzimy do kolejnych pomieszczeń, czyli najprawdopodobniej kolejnego mieszkania. To mieszkanie, drodzy Państwo, jest już troszeczkę bardziej zdewastowane. Tak mi się wydaje. Zresztą możecie sami to ocenić. Ale złomiarzy jeszcze nie było. Dlaczego? Dlatego, że kontakty, kable, wszystko zostało na miejscu. Wszystko, co można sprzedać. Tak wygląda kolejne mieszkanie. Piękne, duże drzwi. Telewizor. Kanapka. Tutaj widzimy parkecik.
Nie no, zobaczcie, nie jest nic poprute. Mieszkania małe. Wchodzimy dalej. Dzień dobry, ja do córki. Tu musiała być kuchnia. Tutaj łazienka. Kibelek, mała wanna, szafeczka. Tutaj zlew kuchenny. Jedziemy dalej. Podwieszany sufit. Kable wystające, ale brak grzejników. Ale to musieli chyba zabrać właściciele. No nic, idziemy dalej. Co my tu mamy? O! Jak zwykle kaloryferów brak, ale telewizor wisiał. No nic, idziemy dalej. Też się tutaj kabelki szwędają, walają. No ale wiadomo, urbex nic nie bierze, nic nie dotyka. Idziemy dalej. Wyżej. Kabelki, kwiatuszki, okienka, piękne, ładne, drewniane. Halo, dzień dobry. Chyba nie ma nikogo. No to to jest ostatnie mieszkanie. Resztki po starej hulajnodze drewnianej. Jeszcze. Jak widzimy, stara szuflada. Halo, dzień dobry. Tu jakieś piwka są. To tu musi być poddasze. Kolejny telewizorek. Kolejny telewizorek. Co my tu mamy? Poddasze. No proszę. Piękne poddasze. Nic nie widać. Nic nie słychać. Tu ktoś zrobił spustoszenie. Tu ktoś zrobił spustoszenie. Popatrzcie. Ale są talerze. Talerzyki zostały. Tutaj też jest wyjście na poddasze. No proszę.
Ale nic. Idziemy dalej. Została jeszcze piwnica, ale nie wiem, czy do piwnicy odważę się wejść. Kominek, znaczy gazówka. Taka nowoczesna. Widać. Piękna, super. No nic. Fajnie to wygląda, nie? Opuszczone. Zostaje piwnica. Jeżeli ktoś nie pamięta mojego filmu, to możecie wejść, zobaczyć. Byłem w piwnicach, jak jeszcze tutaj mieszkali ludzie. Bo to była kiedyś siedziba milicji. Na dole znajdowały się, na dole znajdowały się cele. Miski, nie miseczki. Proszę bardzo, tak wyglądają drzwi od celi. Dawnej celi. Można by było popatrzeć sobie. No nic, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Tutaj są rzeczy pozostawiane na pewno przez mieszkańców. Zabrane. Kolejna szafa. Kolejna szafa. Kolejne drzwi. Wałek do ciasta. Wiertarka, odkurzacz. Weki. Weki. Proszę bardzo. Wszystko zostawione. Na pewno w pośpiechu pozostawili wszystko, wyprowadzili się. To cóż, na tym kończymy ten film. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału Panda T V Wejherowo. Kliknijcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi filmami.